Sprawdzamy, czy moja dziewczyna dobrze zrobi ranking klubów. Według niej? Jak, według mnie, jak ona zrobi? O tak.
W sensie ja mam zrobić tak, jak ty myślisz, tak?
Live. Tak, dokładnie.
To na pięć.
P S G.
Ja lubię na przykład ten klub. I, i ty jak odszedł ten Mbappé, to też go polubiłeś, to damy na dwa.
To też... To też go... O jest.
Nie? Za wysoko? To ja o tym nigdy nic nie słyszałam.
Manchester United, no legendarny klub, no.
Tak jak mówisz, że taki legendarny, to damy na sześć.
Chelsea Londyn.
Chelsea. osiem?
No. O Jezu, Real Madryt.
To na dziesięć.
<laughs> O, bardzo dobrze. Tu trafiłaś idealnie.
O, tu jedynka.
Tu też idealnie.
Tu trzy.
No, może być.
No jak? Twoi kuzyni grają tam.
No moi kuzyni grają, no ale... A C Milan.
O, A C Milan! To ja tam lubię, byliśmy tam. E, Confusione. Oni tak śpiewają.
Manchester City.
A to z jakiego to miasta? Znaczy z Manchesteru, tak?
No z Manchesteru.
W sensie z Wielkiej Brytanii. Też.
No z Anglii.
To tu.
No wyżej, zamiast United.
A co to Juventus? To na siedem.
Włochy.
I ile się zgadza?
No. Bayern się zgadza, Real Madryt się zgadza. Manchester United zamieniłbym z City. Chelsea bym dał na dziewiątkę.
A które to? Manchester United City.
Czerwone Diabły pod Liverpoolem. Liverpool bym zamienił z A C Milanem. A P S G bym dał na piątkę, a nie na dwójkę. No ale źle nie wyszło.
A ja bym dała P S G na dwa.
Bardzo dobrze. Ja polubiłem P S G dopiero jak Mbappé poszedł do Realu. I życzyłem im, żeby zdobyli w końcu Ligę Mistrzów po odejściu Mbappé.
Ja lubię Paryż.
Bo tak, bo po prostu nie lubię Mbappé i tyle.
A ja lubię Paryż.
No. To by było na tyle. <laughs>